Na Nowym Mieście rośnie liczba kradzieży samochodów i rowerów. O trzydzieści dwa zdarzenia więcej policja odnotowała w dwa tysiące trzynastym roku w porównaniu z rokiem ubiegłym. To statystyka za okres od stycznia do września. Z analizy stanu bezpieczeństwa i porządku publicznego wynika, że najczęściej do kradzieży aut dochodzi na osiedlu Oświecenia, Rzeczypospolitej, Powstań Narodowych, Rusa, na osiedlu Warszawskim oraz na Katowickiej. Złodzieje upatrują sobie konkretne marki.
Najczęściej kradzionymi markami są Volkswageny, przede wszystkim Golfy, później są Audi A trzy, Audi A sześć, Citroeny, przede wszystkim Citroen C trzy, Peugeoty, w tym przede wszystkim są Peugeot dwieście siedem, trzysta osiem i również Seaty.
Policja szuka skradzionych samochodów oraz części samochodowych w komisjach, w warsztatach. Podczas kontroli drogowych sprawdza tablice rejestracyjne, numery W I N pojazdów. Nie maleje również problem kradzieży rowerów. Od lutego dwa tysiące czternastego roku policja rozpocznie akcję znakowania bicykli.
Będą wydawane paszporty dla właścicieli danego roweru. Oczywiście będzie sprawdzone, czy faktycznie ten rower należy do właściciela, żeby nie było tak, że ktoś przyprowadzi sobie rower i on już został wcześniej gdzieś skradziony. I będziemy wprowadzać to w systemy.
Poznańskiej policji udaje się także odnaleźć skradzione rowery podczas patroli. W październiku na moście Rocha zatrzymała dwóch nietrzeźwych mężczyzn, którzy prowadzili bicykle. Okazało się, że nie należą do nich.
Są to dwa rowery, które zostały skradzione z ulicy Świętego Rocha, marki Rockrider. To są właśnie te dwa rowery, które są tutaj przedstawione. Dodatkowo w toku wykonanych czynności, czynności przeszukania w miejscu zamieszkania sprawców udało się również uzyskać jeszcze trzy inne rowery. Dlatego też Komisariat Policji Poznań Nowe Miasto bardzo prosi o kontakt. Jeżeli któraś z osób rozpoznałaby swój rower, to najlepiej z jakimś dokumentem potwierdzającym własność przyjść do nas na komisariat, ewentualnie zgłosić się telefonicznie do prowadzącego sprawę.
Jeśli ktoś rozpoznał swój rower, proszony jest o kontakt pod numerem sześćdziesiąt jeden osiemset cztery sto dwadzieścia trzy dwadzieścia dwa lub sześćdziesiąt jeden osiemset cztery sto dwadzieścia trzy jedenaście.